twierdzi, że poeta poetą staje się po śmierci, śmierć samobójcza pasuje poecie, mówi pokazując, jest jej na zdjęcie po zdjęciu z ale twarz poety, jak każda twarz martwa, wygląda niestety śmierć jakakolwiek to zrządzenie boskie lecz w Związku Radzieckim pismem wielbić Rosję to w latach dwudziestych i granie ze zgonem. Gdy płomienie nadziei zdawały się płonne, najciksze słowo mogło zrodzić zemstę, a sam fakt życia stawał się przestępstwem. Więc przypuszczenie myśl nie ufną biesi, może jest nim, sam się nie powiesił, nim zakwojał paski pociął miast powroza. Ręką potębiałą jak rosyjska brzoza, nim sprawdził, czy wytrzyma ciężar tak ogromny. Decyzji mówią, że już był nieprzytomny. Skąd rany na twarzy, jakby pisał czołem, schylonym po śmierci nad odległym stołem, skąd ślady na ciele, Usinę, jakby miał się bronić przed swym własnym czynem, ktoś musiał mu pomóc w przejściu w nieśmiertelność, w zamian za nieobecność w tym, czym jest codzienność. Lecz znajoma Rosjanka macha na to ręką, zbrodnia dla niej zwykłością, samobójstwo męką. Się zabić to klęska, słabość i pokora, w samobójstwie poety, czyn i metafora. Więc szepce gałupcik, tyś moim Sergiuszkiem i wisi jest jenin, wisi nad jej łóżkiem. Więc szepce gałupcik, tyś moim Sergiuszkiem i wisi jest jenin, wisi nad jej łóżkiem.